Oto właśnie ciekawy przypadek Maksa i Gumisia.
Nie, czekaj, to. No.
Szukają kamieni.
Tak dużo razy wciskałam.
Nie mogą ich znaleźć. Chcą porobić kaczki, porzucać, ale nie mogą znaleźć kamieni.
Ale tak zrobiłam, bo wcisnęłam przypadkiem to.
O, dziękuję ci za kamień.
<laughs> Dziękuję ci za kamień. To ja jestem ci wdzięczny za kamień. Masz, rzucaj, rzu, rzuc, <laughs> pomachaj, czy dobry.
Powąchaj.
<laughs> Masz, rzucaj pierwszy. Nie podoba mi się ten kamień.
Pokaż?
O ty chuju. Wyrzuciłem jego kamień, ha ha ha.
Nie, cudowny kamień, ojej.
<laughs> Cudowny kamień, nie. Teraz, teraz, teraz ja będę też chamski, wyrzucę twój. Nie podoba ci się mój prezent? <laughs> To ja ci wyrzucę twój. A na chuj mi ten kamień.
Ale zajebiste podoba.
Wkurwił się, teraz się z nim bije. A masz, chuju. Zostawię cię. Myśl, myśli, że wygrał.
Winner kamienia.
Dubbing leży?
Idę, tak. No ej, zupa, chodź po dubbingu. To są debile, którzy nie wiedzą, że mają kamienie.
<laughs> Nie wiedzą?
Dawaj. No nie wiedzą, oni... Dubbinguj.
Przyjmiemy babci, która tam mieszka. Och, wezmę tą klejnot. Jebut, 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 jebut.
Klejno.
Och, och, och. Coś mi nie wyszło, może wezmę. O, patrzcie. Jebut, jebut, jebut. Mm, mm. O, aż się potknąłem, tak jestem zajebisty. Patrzcie na mnie. O! Ja latam, rozwinę skrzydła, może mi urosną jak w Naruto, a może nie. O, pierdolę ten kamień, co, na co mi, na chuj. Patrz tam, tam jest taka kaczka, musimy ją strzelić. Jebnij tam, na środek, a ja będę rzucał tam, widzisz? Tak, tak? O tak. Źle jebutne, źle, no ale dobra, poprawię cię. Hop! Ty szmato, ty ja pierdolę, ale mi nie wyszło. Ale po kozaczek, bo niby nie wiedzą, co ja mówię.
Sasquatch. Ej, ty chodzisz jak Sasquatch, Gumiś.
Dubbinguj dalej, zupa.
Ale nie mam weny, bo dzisiaj nogi boli.
No jedzie, dobrze ci idzie.
A, <laughs> nie wiem.
A, a masz!
Może potrenuję to w przyszłym roku, pojadę na olimpiadę. Rzut dyskiem.
A masz, ty zły ty.
Jebut, jebut.
<laughs>
Nie, nie, nie. O nie.
Żółty dysk.
No kurwa, nie wiem, nie mam weny, naprawdę.